Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby zastanowić się nad wpływem energii, która w każdej sekundzie życia nas otacza? W każdym słowie, które wypowiadamy, przedmiocie, którego używamy, czy każdej intencji, którą wysyłamy do wszechświata, wszędzie tam znajduje się energia. Czy zdawałeś sobie jednak sprawę, że wibracje, które przenoszą pewne przedmioty, mogą bezpośrednio wpływać na nasze samopoczucie, zachowanie, a w końcu na naszą ogólną życiową sytuację? W tym filmie ujawnimy pięć przedmiotów, których pod żadnym pozorem nigdy nie powinno się przyjmować od innych ludzi ze względu na energię, jaką są obciążone. Pozbywając się tych przedmiotów i unikając ich przyjmowania, zrzucisz z siebie ciężar pecha, odepchniesz od siebie energię niedostatku oraz sprawisz, że jak strumień do twego życia zaczną napływać same pozytywne doświadczenia. Zanim jednak zaczniemy, upewnij się, że zostawiłeś kciuk w górę pod tym filmem oraz subskrypcję, by móc być na bieżąco informowanym o filmach, które pojawią się w przyszłości. Zaczynamy. Koncepcja patrzenia na świat poprzez pryzmat tego, że wszędzie wokół nas znajduje się energia, jest niezaprzeczalna. Sam wielki inżynier i wynalazca Nikola Tesla powiedział kiedyś: jeśli chcesz zrozumieć wszechświat, zacznij myśleć w kategoriach energii, wibracji i częstotliwości. Tak jak unikamy dzielenia się intymnymi, osobistymi przedmiotami, jak używane ubrania czy szczoteczki do zębów, powinniśmy być równie ostrożni z przedmiotami, które niosą duchową energię. To temat, który często pomijamy, ale może mieć on głęboki wpływ na nasze życie. Zbadajmy więc, jak energia zawarta w niektórych przedmiotach może wpływać na nasze samopoczucie w sposób, o jakim nigdy wcześniej nie myśleliśmy. Energia wokół nas to potężna siła, która wpływa na każdy aspekt naszego życia, nawet jeśli często tego nie zauważamy. Od czasów starożytnych ludzkość rozpoznawała znaczenie energii, często nazywając ją chi, praną lub maną. Ta energia może być zarówno pozytywna, jak i negatywna i może być przekazywana z jednego przedmiotu na drugi, tak samo jak z osoby na osobę. Kiedy pozwalamy, aby pewne przedmioty weszły w nasze życie, faktycznie zapraszamy energię tych przedmiotów do połączenia się z naszą własną. Zacznijmy od jednego z najczęstszych i pozornie nieszkodliwych przedmiotów, który niesie za sobą znaczący duchowy ładunek. Mowa tutaj o wszelkiego rodzaju lustrach. Od drobnych lusterek po te wielkie, stojące w garderobie, lustra uważane są za portale duchowej energii. Nie są to tylko powierzchnie, w których możemy ujrzeć swoje odbicie. Mają one zdolność do wychwytywania i odbijania energii z innych wymiarów. Wyobraź sobie ilość energii, jaką z biegiem czasu może odbijać i absorbować niepozorne lustro. Jeśli lustro stało w czyimś domu przez miesiące lub lata, może nosić w sobie energię z innych wymiarów. Historia mego przyjaciela Michała dokładnie pokazuje, że musimy być niezwykle ostrożni, przynosząc do naszego domu używane lustra.
Pewnego dnia mój przyjaciel Michał, utalentowany projektant mody, postanowił urządzić swoje nowe studio w eleganckim, vintage'owym stylu. Przeglądając aukcje internetowe, natrafił na piękne, starodawne lustro, które idealnie pasowało do jego wizji. Cena była wyjątkowo atrakcyjna, więc bez wahania zdecydował się je kupić. Kilka dni później kurier dostarczył lustro do jego studia. Było to naprawdę imponujące dzieło. Ogromna, zdobiona rama i szkło, które wydawało się mieć własną historię. Michał z radością umieścił je w centralnym miejscu swojego studia, sądząc, że doda mu ono wyjątkowego charakteru. Od tego momentu wszystko zaczęło się zmieniać. Michał zaczął mieć koszmary, w których widział twarze nieznajomych ludzi, a każdy sen kończył się przerażającą wizją ich śmierci. Początkowo myślał, że to tylko stres związany z pracą, jednak sny stawały się coraz bardziej realistyczne i mroczne. Nie mógł się wyspać, co odbijało się na jego zdrowiu i kreatywności. Pewnej nocy jednak przyśnił mu się szczególnie mroczny koszmar. W swoim śnie Michał zobaczył, że lustro promieniuje dziwnym, zimnym światłem. W jego odbiciu pojawiły się twarze, które widywał we wcześniejszych snach. Z przerażeniem zdał sobie sprawę, że osoby te były prawdziwe i kilkadziesiąt lat temu naprawdę chodziły po tym świecie, a po ich śmierci lustro pochłonęło ich duszę. Michał zaczął szukać informacji na temat lustra. Odkrył, że pochodzi ono z dawnego dworu, a zamieszkująca go rodzina przez pokolenia toczyła między sobą liczne konflikty. Każdy poprzedni właściciel tego lustra kończył w tragiczny sposób, a lustro to przynosiło nieszczęście każdemu, kto miał z nim do czynienia. Nie czekając ani chwili, Michał postanowił pozbyć się lustra. Z pomocą przyjaciół wyniósł je z domu i oddał do specjalisty od usuwania klątw. Po tym wydarzeniu jego koszmary ustały, a życie powoli wracało do normy. Niech historia mego przyjaciela służy nam jako przestroga. Nigdy nie wiadomo, jaką przeszłość ciągnie za sobą używane lustro. Temu też zawsze bądź ostrożny, przyjmując takie przedmioty od innych ludzi. Lustra od wieków były przedmiotem fascynacji i przesądów. Kultury na całym świecie mają opowieści o lustrach jako portalach do innych wymiarów lub narzędziach wróżbiarskich. Nowe, świeżo kupione lustro nie stanowi problemu, jednak lustro, które należało do kogoś innego, może przynieść ze sobą nie tylko odbicia, ale także fragmenty doświadczeń i emocji tej osoby. Te wibracje mogą zakłócać harmonię naszego otoczenia i naszej własnej duchowej energii. Lustra w wielu kulturach mają również długą historię mistycznych i ezoterycznych skojarzeń. Wierzy się, że lustra mają zdolność do wychwytywania i odbijania nie tylko obrazów, ale także dusz i duchów.
Lustro, które przeszło przez różne ręce i miejsca, może być nasycone różnorodnymi energiami, zarówno pozytywnymi, jak i negatywnymi. Z tego powodu zawsze zaleca się preferowanie nowych luster lub przeprowadzenie głębokiego oczyszczenia energetycznego na używanych lustrach przed ich wprowadzeniem do swojego otoczenia. Czasem to, co wydaje się być pięknym, starodawnym elementem dekoracji, może kryć w sobie ciemne sekrety przeszłości. Kolejnym przedmiotem, który posiada znaczącą duchową moc, jest sól. Historycznie sól była używana w rytuałach oczyszczania i ochrony ze względu na swoją zdolność do absorbowania energii z otoczenia. Przyjmując sól, którą dotykała inna osoba, ryzykujemy przeniesienie energii tej osoby na siebie. Temu też warto unikać używania soli, którą dotykały inne osoby, chyba że jest to absolutnie konieczne. Nie chodzi tylko o kwestie higieniczne, ale także o kwestie energetyczne, co idealnie odwzorowuje historia pewnej francuskiej dziennikarki. Pewnego dnia w Paryżu francuska dziennikarka o imieniu Amélie, znana ze swoich intrygujących reportaży, pracowała nad artykułem o starodawnych francuskich przesądach. Jej redaktor zasugerował, aby zgłębiła temat związany z solą, jako że od wieków wierzono, że sól ma potężne, zarówno pozytywne, jak i negatywne właściwości. W trakcie swoich badań Amélie natrafiła na historię starego nadmorskiego miasteczka w Bretanii, gdzie miejscowi od dawna wierzyli, że sól, którą otrzymuje się od innych, może przynosić pecha. Ludzie opowiadali sobie legendę o Jeanne, młodej kobiecie, która przyjęła woreczek soli od tajemniczego nieznajomego i wkrótce potem spotkały ją same nieszczęścia. Zaintrygowana tym tematem Amélie postanowiła odwiedzić Bretanię, aby zebrać więcej informacji do swego reportażu. Tam poznała starą kobietę, Madame Dupont, która opowiedziała jej o dawnych czasach, kiedy to przekazywanie soli miało bardzo szczególne znaczenie. Madame Dupont wręczyła jej mały woreczek soli, mówiąc, że to pamiątka z nadmorza i że przyniesie jej szczęście. Amélie, chociaż była sceptyczna, postanowiła zachować woreczek jako część zgromadzonych przez siebie badań. Po powrocie do Paryża Amélie zauważyła, że od chwili, gdy przyjęła sól, jej życie zaczęło się komplikować. Straciła ważne dokumenty, komputer zaczął się psuć, a jej kot rozchorował się w najmniej spodziewanym momencie. W miarę jak te nieszczęścia się nasilały, przypomniała sobie ostrzeżenia z Bretanii. Postanowiła wrócić do Madame Dupont, aby zwrócić sól i dowiedzieć się więcej. Stara kobieta przyznała, że sól, którą jej dała, pochodziła z plaży, gdzie dawno temu doszło do tragicznego wypadku. Wierzyła, że sól była naznaczona negatywną energią tamtego wydarzenia i po namyśle stwierdziła, że nie powinna była jej przekazywać.
Amelie, przerażona konsekwencjami, szybko zwróciła sól Madame Dupont, a po powrocie do domu jej życie powoli zaczęło wracać do normy. Na własnej skórze przekonała się o tym, jak ważne jest, aby nie przyjmować soli od innych ludzi, nawet jeśli wydaje się być to tylko niewinny prezent. Sól absorbuje wibracje ludzi, którzy jej dotykają. Przyjmując sól od innej osoby, możemy mimowolnie wchłonąć jej zmartwienia, niepokoje i negatywne energie. Temu też ważne jest, aby być selektywnym i świadomym, gdy przyjmujemy lub używamy soli pochodzącej z rąk innych osób. Sól była używana w licznych tradycjach duchowych na całym świecie. Począwszy od stosowania jej w magicznych kręgach do ochrony, po jej rozsypywanie w celu oczyszczania przestrzeni wokół siebie. Sól jest popularna ze względu na swoje właściwości oczyszczające energetycznie. Kiedy dotykamy soli, przekazujemy jej część naszej energii. Temu też przyjmowanie soli od innej osoby oznacza przyjęcie części jej energii, co może wpłynąć na naszą aurę i duchowy stan. Bądź ostrożny. Nie pożyczaj soli od nikogo, ani nie przyjmuj jej jako pamiątek czy podarków. Czasami to, co wydaje się być prostym gestem, może nieść za sobą głębsze, nieoczekiwane konsekwencje. Innym przedmiotem, którego przyjęcie powinniśmy rozważyć z ostrożnością, jest używany materac. Lwią część czasu spędzamy śpiąc, leżąc, czy po prostu odpoczywając na naszych materacach. Kończy się to absorbowaniem przez nie naszych energii, snów, a nawet seksualnych wibracji. Spanie na materacu należącym do kogoś innego może wprowadzać niechciane energie do naszej przestrzeni odpoczynku, zaburzając nasz sen i wewnętrzny spokój. Materace będące z natury chłonne mogą zatrzymywać ślady emocjonalnych i duchowych doświadczeń swoich poprzednich właścicieli. Nagromadzona energia w używanym materacu może negatywnie wpływać na nasz odpoczynek i osobistą energię, prowadząc do niespokojnych nocy i niepokojących snów. Doświadczenia w hotelach dobrze ilustrują ten problem. Spanie na materacu używanym przez licznych różnych gości może skutkować dziwnymi snami lub nawet nieprzespaną nocą, którą wywołały różne energie, wchłonięte wcześniej przez materac. Historia pary moich dalszych znajomych idealnie ilustruje taki przypadek. Anna i Marek uwielbiali podróżować. Ich pasją było odkrywanie nowych miejsc, smakowanie lokalnej kuchni i poznawanie różnych kultur. Przemierzali świat, śpiąc w hotelach, pensjonatach i czasami wynajmując mieszkania od miejscowych. Każda podróż była w ich oczach nową, ekscytującą przygodą. Podczas jednej ze swoich wypraw do Włoch Anna i Marek postanowili zatrzymać się na kilka dni w malowniczym miasteczku Cinque Terre. Znaleźli uroczy pensjonat prowadzony przez starsze małżeństwo, które zapewniło ich, że pokoje są przytulne i komfortowe.
Pierwsza noc minęła bez żadnych problemów, a para zachwycała się widokiem na morze i zapachem wiosennych kwiatów unoszącym się w powietrzu. Jednakże drugiego dnia Anna zaczęła odczuwać niepokój. Obudziła się z dziwnym bólem pleców i uczuciem, jakby przez całą noc nie zmrużyła oka. Marek zauważył, że również ma problemy ze snem. Jego sny były niepokojące i pełne koszmarów. Początkowo zrzucili to na karb zmiany otoczenia i intensywnego zwiedzania. Jednakże z każdym kolejnym dniem ich stan się pogarszał. Anna zaczęła mieć trudności z oddychaniem w nocy, a Marek coraz częściej budził się zlany potem. Ich nastroje również uległy pogorszeniu. Stali się drażliwi i kłótliwi, co jak później opowiadali, było u nich nietypowe. Pewnej nocy po kolejnym nieprzespanym wieczorze Marek postanowił przyjrzeć się materacowi, na którym spali. Po odsunięciu pościeli odkrył, że materac był stary, zniszczony i pełen plam. To odkrycie zaniepokoiło go na tyle, że postanowił porozmawiać z właścicielami pensjonatu. Starsze małżeństwo przyznało, że materac był używany przez wiele lat i pochodził z innego hotelu, który zamknął swoje podwoje kilka dekad wcześniej. Właściciele zapewnili ich, że materac był czyszczony, ale Marek i Anna wiedzieli, że problem tkwił głębiej. Materac nie tylko był fizycznie zużyty, ale także absorbował energię i historię poprzednich użytkowników. Każdy, kto na nim spał, pozostawił tam część swojej energii, zarówno pozytywnej, jak i negatywnej. Po krótkiej rozmowie postanowili, że natychmiast zmienią miejsce noclegu. Po przeprowadzce do nowego hotelu, gdzie materace były nowe i higieniczne, Anna i Marek natychmiast poczuli różnicę. Ich sny stały się spokojne, bóle pleców zniknęły, a nastroje wróciły do normy. Zrozumieli, że spanie na starym, używanym materacu miało ogromny wpływ na ich zdrowie, samopoczucie i życiową energię. Historia tej pełnej życia i wigoru pary dokładnie pokazuje, że używane materace mogą kryć w sobie nie tylko brud i bakterie, ale także negatywne energie i historie ich poprzednich właścicieli. Temu też zawsze dbaj o swoje zdrowie, komfort i energetyczną harmonię, unikając używanych materaców. Twoje zdrowie i spokój są tego warte. Oprócz materacy, używane portfele i torebki również zasługują na naszą uwagę. Nie są to tylko pojemniki na pieniądze. Niosą one również energię finansową swoich poprzednich właścicieli. Przyjmowanie używanego portfela lub torebki może przyciągać do naszego życia finansowe problemy, ponieważ przyjmujemy nie tylko fizyczny przedmiot, ale także energię i doświadczenia finansowe innej osoby.
Paragony, karty kredytowe i inne elementy finansowe poprzedniej osoby mogą negatywnie wpływać na naszą własną finansową sytuację. Jednym z takich przypadków oraz głównych powodów, które zmotywowały mnie do nagrania tego filmu, jest niestety Beata, moja matka, która odkąd pamiętam co niedzielę lubiła robić zakupy w publicznym markecie w naszej okolicy. Co niedzielę wstawała wcześnie rano i ruszała na targ, ciesząc się atmosferą, zapachami i okazjami, które można było tam wychwycić. Jedną z takiej okazji był używany portfel, który kupiła za grosze od starszego sprzedawcy. Portfel był wykonany z prawdziwej skóry, wyglądał elegancko i był w doskonałym stanie. Mama była z niego bardzo zadowolona, myśląc, że zrobiła świetny interes. Niestety od momentu zakupu portfela zaczęły się pojawiać problemy finansowe. Rachunki zaczęły się piętrzyć, a pieniądze jakby wyciekały z jej konta na wszystkie strony. Wszystko, co mogło pójść nie tak, rzeczywiście szło źle. Moja matka, która zawsze była osobą zorganizowaną i oszczędną, zaczęła zastanawiać się, co mogło być przyczyną tych nagłych trudności. Pewnego wieczoru przyjechałem do niej na kolację. Opowiedziała mi wtedy o swoich finansowych problemach. Słuchałem jej uważnie, próbując zrozumieć, co mogło się stać. Wtedy przypomniałem sobie coś, o czym kiedyś czytałem, że używane przedmioty, szczególnie te osobiste, mogą przenosić energię swoich poprzednich właścicieli. Zasugerowałem, że może to mieć związek z nowo zakupionym portfelem. Mama spojrzała na mnie z niedowierzaniem, ale przekonałem ją i finalnie postanowiła spróbować. Następnej niedzieli wróciła na targ i odnalazła sprzedawcę, od którego kupiła portfel. Na początku mężczyzna nie chciał rozmawiać o tym, skąd go miał, ale po pewnym czasie, widząc upór mojej matki, przyznał, że portfel pochodził od bezdomnego. Człowiek ten sprzedał mu portfel za grosze, ponieważ potrzebował pieniędzy na chleb. To wyjaśnienie dało mamie dużo do myślenia. Zrozumiała, że portfel mógł przenosić negatywną energię i trudne doświadczenia swojego poprzedniego właściciela. Bezdomny, który żył w skrajnym ubóstwie, mógł przekazać mojej matce swoją energię właśnie poprzez ten przedmiot. Mama zdecydowała się pozbyć portfela. Wyrzuciła go, a następnie kupiła nowy, nieużywany portfel. Niedługo potem jej sytuacja finansowa zaczęła się poprawiać. Rachunki były opłacane na czas, a pieniądze przestały znikać w tajemniczy sposób. Wszystko wróciło do normy, a mama zrozumiała, jak ważne jest unikanie używanych przedmiotów, które mogą za sobą nieść energię poprzednich właścicieli. Ta historia pokazuje, jak ważne jest zwracanie uwagi na to, co przyjmujemy od innych ludzi. Używane portfele mogą przenosić energię poprzednich doświadczeń swoich posiadaczy, wpływając na nasze życie w sposób, którego nawet nie jesteśmy świadomi. Temu też zawsze warto zastanowić się dwa razy, zanim zdecydujemy się kupić lub przyjąć od kogoś taki przedmiot.
Ostatnim przedmiotem, który omówimy w tym filmie, a którego powinniśmy za wszelką cenę unikać, jeśli ktoś chce nam go podarować, jest kłódka. Niektórzy ludzie używają kłódek do manipulowania losem innych, stosując je w rytuałach i duchowych praktykach. Przyjęcie kłódki od innej osoby może być niebezpieczne, ponieważ możemy pozwalać im na manipulowanie naszym losem bez naszej wiedzy. Kłódki, małe i pozornie nieistotne, mogą nieść za sobą ogromny duchowy ciężar. Często są używane jako symbole bezpieczeństwa i ochrony, ale także kontroli i ograniczeń. Kiedy ktoś oferuje nam kłódkę, za tym gestem mogą kryć się ukryte intencje, czego żywym przykładem może być ojciec jednego z moich przyjaciół. Oto historia o tym, czego doświadczył. Mój przyjaciel Jacek zawsze opowiadał o swoim ojcu jako o człowieku pełnym energii i pasji, ale pewnego dnia jego życie zmieniło się diametralnie z powodu jednego, pozornie niewinnego podarku. Ojciec Jacka, pan Marek, był właścicielem małego warsztatu mechanicznego. Był człowiekiem pracowitym i uczciwym, zawsze chętnym do pomocy innym. Pewnego dnia podczas jednego z lokalnych targów spotkał starego znajomego, który wręczył mu małą kłódkę. To na szczęście, powiedział znajomy, uśmiechając się szeroko. Pan Marek przyjął prezent z wdzięcznością, nie zastanawiając się nad jego możliwym znaczeniem. Kłódka była solidna, wykonana z ciężkiego metalu, a na jej powierzchni można było dostrzec delikatne, staromodne zdobienia. Pan Marek postanowił użyć jej do zabezpieczenia szafki w swoim warsztacie, myśląc, że będzie to idealne miejsce na przechowywanie ważnych dokumentów i cennych narzędzi. Niedługo po tym, jak zainstalował kłódkę, w jego życiu zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Najpierw zauważył, że klienci zaczęli się wycofywać, a zlecenia, które kiedyś napływały bez przerwy, nagle przestały przychodzić. Z czasem pan Marek zaczął odczuwać niepokój i stres, które były zupełnie nieproporcjonalne do sytuacji, w której się znajdował. Niezrozumiałe problemy finansowe i zawodowe zaczęły go przytłaczać, a on sam stał się drażliwy i zniechęcony. Jacek zauważył zmiany w zachowaniu swojego ojca i postanowił z nim porozmawiać. Podczas jednej z tych rozmów pan Marek wspomniał o kłódce, którą otrzymał na targu. Jacek, który od jakiegoś czasu interesował się rozwojem duchowym i osobistym, od razu zwrócił uwagę na ten detal. Zaczęli wspólnie badać pochodzenie kłódki i odkryli, że jej poprzedni właściciel używał jej do zamykania magazynu, w którym przechowywał swoje mroczne sekrety i nielegalne interesy. Ta kłódka była symbolem kontroli, ograniczeń i negatywnej energii, która teraz wpływała na życie pana Marka.
Obaj zrozumieli, że ta kłódka przeniosła na nich energię poprzedniego właściciela. Była nie tylko fizycznym obiektem, ale również nośnikiem duchowego ciężaru i negatywnych intencji. Pan Marek natychmiast postanowił pozbyć się kłódki. Razem z Jackiem pojechali nad rzekę i wrzucili ją do wody, wierząc, że w ten sposób uwolnią się od jej wpływu. Po tym zdarzeniu życie pana Marka zaczęło wracać do normy. Klienci zaczęli powracać, a problemy finansowe stopniowo się rozwiązały. Jego spokój i radość życia również powróciły, a on zrozumiał, jak istotne jest zwracanie uwagi na przedmioty, które przyjmujemy od innych ludzi. Historia ta pokazuje, że nawet małe i pozornie nieistotne przedmioty, takie jak kłódki, mogą nieść ze sobą ogromny duchowy ciężar. Mogą być symbolem bezpieczeństwa i ochrony, ale również kontroli i ograniczeń. Temu też zawsze warto zastanowić się dwa razy, zanim przyjmiemy taki prezent. Kłódka może być nośnikiem energii poprzednich doświadczeń i intencji, które mogą negatywnie wpływać na nasze życie. Unikaj przyjmowania używanych kłódek i zawsze staraj się być świadomym duchowych konsekwencji takich gestów. Ponadto w rytuałach magicznych i praktykach duchowych kłódki często służą do pieczętowania losów, blokowania możliwości lub nawet duchowego wiązania osoby. Wyobraź sobie, że przyjmujesz kłódkę, która została użyta w rytuale, mającym na celu zablokować czyjś sukces. Wprowadzając taki przedmiot do naszego życia, możemy mimowolnie przyciągać do siebie te negatywne energie i pozwalać, aby na nas wpływały. Za każdym razem, gdy używamy kłódki, powinna być ona symbolem naszej własnej intencji i energii. Powinna być ona wolna od wpływów innych osób. Kłódki, jak się pewnie domyślasz, są również używane w praktykach miłosnych, gdzie pary umieszczają je na mostach i wrzucają klucz do rzeki, symbolizując tym samym wieczną miłość. Jednak jeśli kłódki te są manipulowane negatywnymi intencjami, mogą przynosić problemy w przyszłych związkach. Przyjmowanie kłódki od innej osoby może oznaczać przyjęcie intencji i pragnień tej osoby względem naszego życia, które nie zawsze są pozytywne i zgodne z tym, czego naprawdę pragniemy. Refleksja nad tymi przedmiotami i ich związkiem z duchową energią ukazuje, że musimy być ostrożni z tym, co akceptujemy i przyjmujemy do naszego życia. Małe działania, takie jak przyniesienie używanego lustra do domu czy przyjęcie soli od innej osoby, mogą mieć znaczący wpływ na nasze samopoczucie. Podobnie jak w efekcie motyla, gdzie mała zmiana może spowodować wielkie konsekwencje, przedmioty, które wprowadzamy do naszego życia, mogą znacząco wpływać na naszą energię. Temu też tak istotne jest utrzymanie czystego i energetycznie zdrowego środowiska. Nie oznacza to popadania w paranoję czy obsesję, ale raczej świadomość i selektywność. Zwracając uwagę na energię, która nas otacza i na przedmioty, które akceptujemy, możemy stworzyć przestrzeń pokoju i harmonii nie tylko sobie, ale i naszym bliskim.
Kończąc refleksję na temat duchowych przedmiotów i energii, którą za sobą niosą, ważne jest, aby pamiętać, że moc ochrony naszej energii leży w naszych własnych rękach. Oto więc pytanie do Ciebie. Co możesz zrobić już dziś, by jeszcze bardziej zadbać o swoje energetyczne środowisko? Jaki będzie Twój pierwszy krok w tym kierunku? Koniecznie podziel się tym w komentarzu na dole pod tym filmem. Pamiętaj, wszystko się liczy. Jeżeli dotrwałeś do końca naszej podróży, napisz w komentarzu to zdanie. Świadomie kroczę przez swoje życie. Podziel się swoimi spostrzeżeniami oraz nie zapomnij zostawić subskrypcji, by na bieżąco być informowanym o nowych filmach. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyczynić się do rozwoju tego kanału, wspieraj nasz kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Dołącz też do naszej darmowej grupy na Facebooku, klikając pierwszy link w opisie tego filmu i pamiętaj, wszystko co mamy jest teraz.